Was, widzowie, w kolejnym odcinku wbijania rank. Muzyczka Baby Shark. Ale... No, fajna muzyka. Dobra, ale nie tym razem. Wbijamy dwudziestą piątą rangę na Darylu. Klikacie suba i łapę. Zostaw subę, chłopie. My się skupiamy oczywiście bez tej muzyki. Nie, dobra, my gramy, bo, bo nie mogę słuchać tej piosenki. Niepoważni twórcy gry. Super C D, rzeczywiście założył sobie jakąś super rzecz. Ale dobra. Skupiamy się. Skupiamy się na wbiciu dwudziestej piątej rangi na Darylu. Mamy coś wyszło. Czy on naprawdę... Czy on naprawdę... Na, nawet w grze... Nawet w grze... Musimy tu wbić dzisiaj tą dwudziestą piątą rangę. Jak widzicie, nie udało nam się ostatnim razem. Ale co z tego, tym razem nam się uda, bo jak to mówią, im lepsze szanse, tym lepiej. No i już tu byłem prawie blisko strzelenia tego, ale oczywiście musiałem coś przerwać. Czy to będzie gol? Nie, nie będzie gol, nie będzie gol, nie będzie gol, nie będzie gol. Niestety nie będzie gol. Dobra, ale na szczęście zrespił się nasz pan. Nie, no nie, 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 nie. Tu mamy gola dwa dwa.
I jest uśpiony pan. I czy będzie to gol? Mamy gola! cztery dwa. Gol to trafiono do kosza bardziej. Pyk, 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 pyk. Oczywiście to trzeba zaatakować sobie pana, który nas za chwilę atakuje. Wygrana sześć do dwóch. Nie mogę słuchać tej muzyki, nie mogę, nie mogę. Ale dobra, my tymczasem kolejną rundę zaczynamy. Po wbicie rank oczywiście zostawcie subskrypcję i lajka w górę po więcej takich odcinków i napiszcie zadymiarza, którego mam zrobić na dwudziestą piątą rangę, bo proszę was o to w każdych odcinkach, a wy nie chcecie nadal napisać jakiego zadymiarza i to ja muszę sam zdecydować, no więc proszę napiszcie w końcu w komentarzu, jakiego mam zadymiarza ulepszyć na tą rangę. Oczywiście pamiętajcie też o I D swoich, bo oczywiście możecie użyć swoich I D, ale tymczasem przegrywamy rundę kolejną. Tam już był blisko, ale niestety się nadal nie udało i ja teraz spróbuję tutaj go zatrzymać. Niestety przegraliśmy. Oczywiście otwórzmy sobie teraz Star Dropa. Byle jakiego. Tylko rzadki. Nie pomagacie, nie pomagacie temu. Zrobimy sobie napad. Napad jest fajną gierką, dobrą gierką. Dobra, no i tymczasem mamy tą kolejną rundę. I oby coś się tutaj wydarzyło chociaż dobrego. Żeby chociaż tutaj coś mogliśmy wygrać. Oczywiście rozdzielamy się na wszystkie drobne części, bo chodzi o to nam w napadzie, żeby pójść jak najszybciej.
No i w cholerę przegraliśmy. Znowu. No nie wierzę, nadal nie możemy tego wygrać. No. Próbujemy, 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 próbujemy. Próbujemy. Dobra, to jest skład, w którym powinniśmy wygrać. No i wygrana. Tutaj akurat na dodatku. osiemnasta ranga, bardzo dobrze. A my gramy dalej, próbując wbić tą dwudziestą piątą rangę na Darylu. Zostawcie suby i lajki w górę, jeśli chcecie więcej takich odcinków. Na dziesięć subskrypcji szykuje się wielki, gruby specjal. Więc naprawdę proszę was, macie to, to gwarantowane. Tylko jedyne, co musicie zrobić, to napisać sobie w komentarzu, jakiego zadymiarza na dwudziestą piątą rangę. Polećcie to kolegom, wszystkim swoim kolegom, których macie. Polećcie wszystkim, wszystkim, których ogólnie macie, wszystkie znajomi i tak dalej. Ty śmieci mały.
No i przegramy niestety tym razem. Ale my się nie poddajemy i teraz zagramy sobie w nokaucie. I napiszcie, jakie gry jeszcze mam testować, bo oczywiście ja tutaj będę też testował wszystkie gry. Nie, że ja tu nic nie testuję, ja tu będę wszystko testował oczywiście. Co chwilę wytyłem jakieś odcinki, także proszę was chociaż wbijajcie, subujcie, łapkujcie, piszcie komentarze, nawet byle o czym. Byle tylko, żeby się sylkuje wielkie grube Spider na dziesięć subskrypcji, a mamy dwie subskrypcje, więc chcę wbić, nie macie psychy dziesięć subskrypcji. Wbić do końca tego roku. A raczej nie do końca roku, a do końca tego miesiąca. No chodź, no chodź. No i sobie coś walnąłem w biurko, bo wkurzony jestem na to, że... Dobra, ale na szczęście tym razem się postarałem i zabiłem Ems tutaj. Więc tutaj wielkie brawa dla mnie, ale no też tutaj niestety dedliśmy. Także cholera jasna, oczywiście, że nie można wbić. Ja będę chyba wbijał jedną rangę na każdym odcinku i zrobię dwadzieścia pięć odcinków. Żartuję, naprawdę. siedem odcinków chciałbym zrobić. Wbijanie jednej rangi na Edgarze, kurde. Wbiłem już rangę dwudziestą piątą. Dużo z was osób obejrzało to. Ale nie chcecie oczywiście obejrzeć moich kolejnych odcinków, na które serdecznie was zapraszam. No i co? Pierwszy... Pierwszy... Tak jakby rundę wygraliśmy. Drugą rundę też powinniśmy na rodaczku wygrać. Niestety ja zginąłem, ale ich zostało dwóch na dwóch. Nie wierzę, że, nie, że przegraliśmy kolejną rundę. Druga runda już przegrana. No i na rodaczku. Dziękuję za oglądanie, ponieważ skończę już tutaj. Ponieważ nie chcieliście zostawić więcej łapek, więc proszę nagrywajcie to. Do widzenia, pa.